No to słuchaj, było tak, że na przykład gang słodziaków, jako gang słodziaków trzymaliście się... Ale daj mi dokończyć.
Ale ja to jest nieprawda, dlatego że ja byłam z Łukaszem, a nigdy nie siedziałam tak, że...
Trzymali...
Bo byłam i z tobą, i z Bartkiem. To nie było tak, że ja byłam cały czas... Ja nie lubię podziału na grupy, to nie jest dla mnie.
Ale tu nie ma podziału. Dzisiaj to jest zabawa. Justyna, która wie dobrze, że będzie karmiła mięsożerców totalnie, tak zwaną patogrupę, będzie ich karmiła.
No.
Będzie z nimi dużo przebywała, będzie z tego kupę śmiechu. Możliwe, że może im nie smakować, ale możliwe, że im będzie smakować. A ja będę więcej przebywać z tobą, z Kaśką.
No.
No z Bartkiem akurat to nie jest problem. No i to też będzie zabawne, a tu nie ma żadnych grup.
Ogarnę się i będę miała lepszy humor na pewno, bo mi szybko mija. Tylko muszę z siebie wydusić wszystko i przez łzy właśnie robię tak jakby clear my mind i potem jestem już fresh i mogę zacząć dobry dzień. Więc dobrze, że to się stało na początku tego dnia, nie pod koniec. Więc będę miała więcej czasu w miłej atmosferze.
Jak tam, Madziula?
No już lepiej.
Madzia, chodź, chodź no tutaj, chodź.
Chodź no tutaj, co się dzieje?
Chodź tu, wariacie.
<laughs> Już okej.
Bez ryku, mordeczko.
Magda, trzeba nabrać dystansu i nie wolno sobie tak wpajać wszystkiego do łba, dzieciaki
No wiem.
Gdzie te jaja są, co były?
kochane.
<laughs>
Co?
A tobie, jeżeli się coś nie podoba na głos, to nie tłamś tego w sobie, bo nie wszystko jest różowe i kolorowe, tak jakbyś chciała, tylko jak coś ci nie pasi i się nie podoba czyjeś zachowanie, powinnaś mówić wprost.
No teraz już powiedziałam. No wiem. Ale ja od razu mówię.
Nieważne na to, czy kogoś obrazisz, urazisz, czy nie, Madzia, bo nie da się czasami.
Wiem.
Trzeba komuś powiedzieć dobitnie w życiu.
No ale ja nie mam tutaj takiej osoby właśnie, której miałaby to powiedzieć.
Na przykład, więc wiesz.
Więc od razu ja po prostu nie lubię podziałów na grupy, bo zawsze bym chciała, żeby wszyscy byli razem. I tyle.
Magda, ale tak nie będzie nigdy.
No na pewno wiele ludzi wykorzystuje tą jej dobroć i tą naiwność i trochę, no ona jest bardzo dziecinna, no nie ma, no to jest bardzo, to ja tak samo się zastanawiam, jak 31-letnia kobieta w Londynie potrafiła się odnaleźć. Może dlatego, że to jest Londyn, wiesz, i tam dużo rzeczy się wybacza i tam jest...
Ale sama <laughs> mówiła, że przyszła tutaj trochę zdobyć tych jaj, nie?
Tak. Dobrze.
Czas najwyższy, żeby słodziaczek stał się kobietą.
No. No.
No bo być z kimś takim, no to Bo to
Nie, to się nie da.
Bo może być tak, że kiedyś przyjdzie do niej facet, pozna faceta, który będzie dla niej dobry, ona będzie jeszcze lepsza, a później facet wyczai to, że może nią manipulować jak
byłoby dziecko, a nie kobieta, nie partner, tylko...
Wszystko.
chcesz i będzie syndrom sztokholmski, będzie ją dalał po gębie, a ona będzie zadowolona i siedziała jak
Przecież miała tego chłopa.
Tak.
mysz pod miotłą.